No, gramy dalej.
A co się będziemy? Tabletki! Hop, hop. Ej, tu jest granat.
Dobra.
Ja go wezmę. Ej, tu są dwa granaty. Tam jest Bałsza Mołotow.
Gdzie ty jesteś? A.
Tam. Headshot, pięknie.
Na, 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 na.
Fuck! Wytyfy.
Nie podchodź mi pod celownik, jak strzelam.
Spoko.
Bo strzelałem przed chwilą.
Pięknie poszła seria full auto. Kij z nimi.
Tu znowu będzie ta wiedźma siedzieć.
Jep, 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 jep. A co się będę? Ej, znowu wiedźma w tym samym miejscu chyba.
Nie.
Nie, jej tam nie ma te.
Słyszę ją.
Ja też. Musi być po drodze. Gdzie ona?
Dalej jest. Jest dalej.
Ej, wstała. A nie, nie wstała. Zabiłem go.
Słyszę ją.
Nie wiem jak, ale zabiłem. Fuck.
O fuck, nie przejdziemy obok niej.
Ja nie przyjdę. Przeszedłem. Haha. To było piękne.
Kurwa, no jakim cudem?
<laughs>
Uciekaj!
No nie! Ja bym do niej strzelał. Ona leci na koło innego. <laughs> Chodź ich olejemy. Albo nie, w sumie potrzebujemy wszystkich.
Nie!
Uratowałem go. Pięknie.
No jak ja w niego nawalałem chyba 40 razy, stary. I jak...
Wiesz, ma się ten aim. Ej, gruby tu żyga. Bre.
Chuj.
Widzę go. Wybuchłem. Dobra.
Je, ten shotgun jest zajebisty.
To wchodzenie drzwiami jest zbyt mainstreamowe.
No, dokładnie. Jeb, no znowu, patrz, powtórka, no ja pierdzielę, powtórka z rozrywki. Pomóż mi, dawaj do góry szybko, szybko!
Nie mogę, bo tu jest ogień.
Dobra, może zaryzykowałem swoje życie.
Podnieś mnie, podnieś mnie!
Nie mogę, stary, nie mogę. Dobra, ubiję go, więc teraz mogę.
Sraj tego Luisa, kurde.
Ale jak będzie Louis, to on teraz mnie poosłania. I teraz mogę ciebie bezpiecznie, bo on cię oleje. Dobra, ja cię oleję.
<laughs> Dzięki.
<clears throat> Spoko.
O, a tam dalej jest Bill.
Czemu ja jestem dziewczyną? A w sumie mam czym machać, a ty nie. Patrz, tam jest ten.
<laughs> Też mam czym machać.
<laughs> Jasne. Chyba łysiną na głowie, stary.
Albo pałą.
Granat. Tu masz mołotowa.
Kurwa, pogubiłem się.
<laughs> No nie strasz mnie, stary.
<laughs>
Ile ty masz żyć? Serio.
Gdzie ty idziesz? To nie tam.
Tu. Geniuszu. Grubego wybuchłem przez przypadek. Shit! Hunter! O, dzięki. Nie, no, jak uratujesz mnie, ale i zadasz mi tyle obrażeń, co on.
<laughs> No sorry.
<laughs> Zawsze.
Taki mamy klimat. Sorry znowu. <laughs> Taki mamy klimat.
<laughs> Jasne. W wiosnę śnieg? Zawsze.
Nie.
Witamy w Polsce.
Fajną mamy zimę tej wiosny.
<laughs> Ja.
No zajebiście. Plecy mi robią cały czas.
Uratowałbym cię, ale boję się o swoją dupę, bo sam padnę. Shit! Shit! Idź sobie. Tak. Dzięki.
Dobra. Lepszy mołotow niż ten. Albo nie, w sumie ten przyciągający jest trochę lepszy.
No właśnie. O fuck! No nie, no nie, no nie, no nie. On się jarał.
Jaki debil, on się jarał, no. <laughs>
<laughs> Ale kamikadze.
Ten, Ghost Rider.
Ej, to ty byłeś?
Co?
To ty zrobiłeś takie... <laughs>
Ty to zrobiłeś teraz przecież.
Nie. Stary, to nie byłem ja.
Ale to takie... Nie, typu...
Ale... Dobra, nieważne. Ja to sprawdzę.
Mi chodzi o...
Come with me now. Come with me now.
Jeb, skończył się na kill 'em all. Wypierdalaj. Ej, zrobiłeś to już? Ten pociąg?
No dawno.
Ja pierniczę, ja cały czas...
Lecą teraz wszystkie do ciebie, uważaj.
Nie, one do granata lecą.
Patrz to. Jep, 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 jep. Piękny aim. Ale szybkie. A w The Walking Dead oni nie biegają.
Ja nie oglądałem The Walking Dead.
Pozdrawiam wszystkich fanów, miłego czekania do października. Na kolejny odcinek. Hunter biegnie. A nie, nie biegnie. Ej, to było szybkie.
Serio? Tyle trzeba czekać aż?
No, na kolejny sezon.
A czemu?
No nie wiem. No, ostatnio też się czekało do października.
Jebany mać. Ej, pomóż, pomóż! Dobra, thanks.
Dobra. Git majonez. Ja biegnę do schronu.
Ja też. Tu jest zaraz schron.
Dobra.
Biegnij, nie oglądaj się za siebie.
Wiem. Jebać was.
Czekaj, patrz.
Dobra.
Kurwa, zajebiście, podpaliłeś mnie prawie.
Nie ma za co.
Coś kurwa mądry. Jeb, to jest byk rozwalony.
Ja? <laughs> Mykę zwalony.
Wchodzisz, Bill, czy nie wchodzisz, kurwa? To dalej jebany.
Ej, to zamykamy to.
Dobra. I czekaj chwilę, bo on zaraz i tak umrze. Sobie naładuję tutaj.
Ej, tak zaraz wstanie.
Dobra, jolo.
No nie! Porąbało cię?
Kurwa, mam 15 HP.
No i spuściłeś go.
Czekaj, czekaj, czekaj. No Billa trzeba uratować, ej. Idź go uratuj.
Trzeba? Chcesz? Jeb go drzwiami. Dobra, ja go ratuję. Ty mnie osłaniaj. <clears throat> Dobra. Dobra, jestem. Yeah, we did it!
We did it, yeah.
Can you believe it?
We can do this. We can do...
A jestem pierwszy.
Co? Jestem drugi.
<laughs> Wow, jestem ostatni.
O, jestem trzeci.
Fuck.
To jest ten, nie?
Najwięcej obrażeń kto dostał?
No. Luis. <laughs> Nie, ty dostałeś najwięcej, 174.
Ciota. Ale to było... Wcale nie. Ja byłem ostatni w tym.
No ale to jest głupie.
Dobra, gdzie pierwsi? <clears throat>
No i co w to strzelasz, Luis?
Bywać mi i podawanie.
Tędy, a nie ten... O lol.
Tędy.
To było dziwne teraz. Taki mój fuck.
Fuck, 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 fuck. Idźcie sobie. No, no.
A tutaj pokażę wam, moi drodzy, w tej grze jest niby taki bug, patrzcie. Tędy można sobie... O, widzicie?
Shit. Zdupiać.
Sobie tutaj można wejść, ale nie można tam przejść.
Przed chwilą miałem full HP. No fajnie, przeptać. Albo nie. Jolo.
Tak, headshot. Pięknie headshot. Weszło jak krew, jak penis w ciasto i krew z dupy.
Poszło. Poszło jak krew z dupy, a weszło jak penis w szarlotkę.
Powiedziałem tak. Nie pouczaj.
Nie, powiedziałeś, że weszło jak krew z dupy, kurde.
No chyba ty.
Jak może wejść krew z dupę, co?
Może wejść, kurde, do dupy.
No i kurde, dzięki, że mi pomagacie, mnie Hunter chwycił, mam 10 AP.
Proszę.
Nie ma za co.
No.
<laughs> No i znowu.
No, <laughs> no to się już, kurde, sam coveruj. Granat. Granat?
O, dzięki. Dzięki, Bill.
Granat.
Jesteś moim prawdziwym przyjacielem.
Nie kłam. Ja jestem twoim prawdziwym przyjacielem. Przyjaciółką.
Bill jest moim prawdziwym przyjacielem. Ty mi nie pomogłeś.
Nie kłam. Jak nie?
Ty tylko zabiłeś Huntera, żeby być dalej w rankingu.
Ej, coś ja tu słyszę dużego.
Ty, a może to jest ten byk?
<laughs> Jasne. Jeszcze żyją? Nie żyją.
Jest, przeskoczyłem.
Ej, ciekawe, czy mi się uda. A, to spoko. Tutaj mi się uda. Albo może nie.
I tu jest Hunter, ten tank.
Co, gdzie?
No idzie tam.
Nie, nie przeskoczyłem. Przeskoczyłem. <clears throat> Lol, wiedziałem, że go słyszę.
No ja też właśnie słyszałem, ale...
Padł? Nie, nie padł. Tam, nasz padł.
Nie. O. Jeb. I on tu nie zejdzie chyba.
Shit, jeb, leżę. Ej, zabijcie go i mnie wskrzeście. On zaraz padnie. O fuck. Dobra, wskrześmy. Wow, złapał mnie! Jezu, ale...
Kurwa jego mać. No nie.
Ej, spieprzaj stamtąd. Pozdro. A mnie głupio złapał.
No i wiem.
No stary, chodź tu. Nie, nie, nie ty.
No jak ja padłem.
Mówię o tym debilu. Louis Downie. To jest próba numer 3, 3 łącznie w sumie, bo gramy już w to a generalnie, no wiecie, no.
Ale tej mapy numer 2, nie? Bo to dopiero drugi raz zaczęliśmy, teraz tą mapę przechodzimy.
No, tu masz rację. Tu masz rację.
No. Ale ogólnie w grze to padliśmy 3 razy tylko.
Shit! Hunter.
Bo tam był Charger, jak widzieliście. I nie za miło się to skończyło.
Nie był Charger, to był Hunter. Kurczę.
Chyba Tank, a nie Hunter. A Charger to jest w tym, w Left 4 Dead 2, nie?
Tak.
On jeszcze ma możliwości ten... Jak to powiedzieć? Dzięki, że we mnie strzelasz pistoletem, kolego.
Kurczę, ja cię chciałem wybuchnąć, bo rzuciłem tu. Ty to masz? Nie, nie masz tego.
Mam.
Ale nie chodzi o to. Bo ja rzuciłem takie inne.
A to nie, to tam leżało.
Ej, żygnął mnie, żygnął na mnie. Normalnie jestem obrzygany.
Leciałem.
Normalnie żygnął, ja jestem ożygany.
Fuck, spadłem.
Strzelam na oślep. Dobra, już nie strzelam. Dobra, to było piękne.
Charger jest w tych samych miejscach zawsze, czy nie?
Nie, to jest losowo. Chyba.
Dobra.
Jestem.
O luju, chodź tu.
Ja mam apteczkę spokojnie. I granata.
<laughs> Parkour.
Jakby co tych. <laughs> Minecraft Parkour. Ja chyba zejdę.
<laughs> Już zeszłem.
Double gun!
No właśnie też mam. Weź sobie tę benzynę. No weź ją. Nie strzelaj w nią, <laughs> tylko weź.
Spoko, spoko. No.
Tutaj. Nie strzelaj w auta, proszę.
Dobra, dobrze, dobrze.
Dziękuję.
Posłucham się ciebie.
Charger. Charger, Charger, tylko gdzie?
Ja go nie słyszę. Ja słyszałem grubego. Ej, auto, debile!
Nie, to nie auto, to Charger.
Charger!
Wiedziałem.
Podjaram go, podjarałem go. Dobra, jara się.
Jeb, jak mną rzucił frajer.
Da się? Nie da się, da się.
Gdzie on jest?
Shit! Zabijcie go! Zabiliśmy się.
Strzel w gaz, strzel w gaz.
No, dobra, to mi bajcie za obrażenie. No padaj, padł.
Dobra.
Ostaje. No i
Dobra, fajnie, że jeszcze auto za ten zrobiliśmy.
nie, no, spokojnie. Keep calm. BaSky.
Yeah.
Keep calm, keep calm, spokojnie. Zombie double gun. Co to dla mnie? Double gun zombie kilka.
Co?
Wyciągnę. Nie, double. Czekaj, ja to wymyślę.
Wyciągnę z dupy kilka. <laughs>
Double gun zombie kilka, załaduję w dupę. Ołowiu trochę. Kurde, nie jest mój, nie mój.
Co?
<laughs> No nie wiem.
A mówiłeś kiedyś coś o ołowiu, tak.
Dobra, pieprzyć to idziemy.
A ja nie wiem, gdzie jest ten. Nie mam już naboi w pistolecie, więc muszę strzelać pistolecikami małymi.
Dobra.
You can stand over.
Tu jest amunicja w tym domku.
Widzę.
Ja kuleję, ja kuleję. To jest nie do przyjęcia, ja kuleję.
I'm here.
Jak oni obowiązują ten bandaż, to jest zawsze jeszcze pół metra luzu.
Headshot, headshot, headshot. Skąd wiesz?
Jep, dobra.
Zacznijmy od tego, że nie masz żadnego bandażu.
No bo je właśnie zawiązałem i one się wszczepiły pod skórę i to tak właśnie działa.
Oluju.
Lew. Ale rzeźnia. Mniom, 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 mniom.
<laughs> Okres.
Mniamki, mniam, zjem je sam.
Okres.
<laughs> Jasne.
Ej, to jest sikierka. A czy ta sikierka, ta.
Piła łańcuchowa.
Nie.
Shit. Jeb gruby.
Wiesz co? Jak to się nazywa?
Nie.
Kosiarka.
Rzeźnia.
Kosiarka.
Kasiarka.
Ej, czekaj tu na mnie, bo mnie obrzygał i nic nie widzę. Tak, zostawiliście mnie na dole. Shit, wszystkie na dole przy drzwiach są. Oh fuck.
U góry też są w oknie.
Dzięki.
No co?
O, shotgun.
O.
Dla mnie shotgun.
Dobra, bierz po granacie i bierz po tym, po gazie, no.
Dobra. Uuu, mają masakrę.
Gdzie teraz wyjść?
Tu jest wyjście, tu jest czołg też. Takie chyba. A nie, tu jest koniec mapy.
Ta, i tu potem będzie film chyba, że czołg przejeżdża przez ten most, czy coś takiego, nie?
No.
Coś mi się z tym kojarzy właśnie.
A nie, to jest safe house tutaj. A z tyłu gdzieś jest ten mały popierdalacz. Zabijaka.
Polny popierdalacz.
Zabijemy ich? I tak się oddadzą.
Nie. Dobra, a więc tak. Tutaj my sobie zaczekamy na Luisa i Billa, a teraz tutaj w tym safe roomie zakończymy odcinek. A więc pożegnaj się, Ryuzak.
Dobra, wszystkich serdecznie żegnam. Zapraszam was do komentowania, lajkowania, zostawiania subskrypcji i czegokolwiek, udostępniania tego znajomym i oglądania wszystkich filmików do końca, a nie zostawiania go w środku. No to żegnam wszystkich serdecznie, hejka.
Yo.